Nazywam się Zbyszek Kmieć, Węgrzy nazywają mnie Puli. Puli to jest owczarek węgierski. Sama ksywa powstała od tego, że kiedyś idąc w Tokaju, patrzymy sobie z przyjaciółmi, właśnie biega taki owczarek i ktoś, chyba Paweł Ungeheuer, taki mój przyjaciel z Krosna, powiedział, że być może ludzie pochodzą od małpy, ale ja to na pewno pochodzę od owczarka węgierskiego. I gdziekolwiek pojadę na Węgry, to wszyscy mówią do mnie Puli. Nawet mam kilka takich win, które nazwaliśmy kiedyś Puli Selection, takich rzeczywiście wybieranych, jakiś jeden rządek ze szczególnej winnicy, czy specjalny kupaż. Troszkę tego się już uzbierało, bo zajmuję się jedzeniem kilkanaście lat. Chciałbym, może kilkadziesiąt, chciałbym opowiadać o rzeczach, które są kompletnie oczywiste, a, a że jestem w Poznaniu, który jest dla mnie zupełnie innym miejscem, ja pochodzę ze środkowego, <laughs> ze środkowego wschodu, z południowego Roztocza w zasadzie, albo z miejsca, które jest otoczone Roztoczem, czyli z Biłgoraja. Mieszkałem trochę w Warszawie, mieszkałem trochę w Krakowie, włóczę się po całej środkowo-wschodniej Europie. A Poznań jest dla mnie troszeczkę egzotyką. Znam go od lat, bo, bo przyjeżdżałem tam na targi poznańskie, ale jeśli chodzi o jedzenie, to dopiero teraz poznaję. Mieszkam tu kilka miesięcy. I jedna rzecz, która sprawiła mi w Poznaniu ulgę i od której za-, chciałbym zacząć w ogóle rozmowy takie półradiowe, no bo jesteśmy też na wizji, to są serdelki i welparówki, czyli miejsce, y, a Poznań, Wielkopolska jest takim miejscem, gdzie to naprawdę jest. Przez wiele lat strasznie spsiały parówki w Polsce. Prawie nikt, żaden rzeźnik nie był w stanie, albo nie chciał, albo z jakichś dziwnych przyczyn nie umiał zrobić porządnego serdelka, porządnej parówki. Wszystko to było absolutnie ohydne. I właśnie w Poznaniu ileś lat temu na festiwalu smaków ktoś pokazał mi wtedy parówki od Jacka Nowickiego. Jacek Nowicki jest z Ostrzeszowa, robił parówki ze świni złotnickiej, a w zasadzie robił wtedy jeszcze jego ojciec, Jacek był młodym człowiekiem. I to były pierwsze parówki, które rzeczywiście zaczęły przypominać to, co pamiętam z lat siedemdziesiątych. Takie parówki G S-owskie, właśnie inne rzeczy. Ale one były jeszcze nie takie. One były troszeczkę takie twarde, bo dobra parówka, taka idealna, powinna chrupać, powinien z niej wyciekać rosół, a te takie zbite właśnie mięsa. Później się uczyłem. Pojechałem do mojego przyjaciela Stasia Mądrego pod Kraków, żeby Stasio mi zrobił takie prawdziwe serdelki. No Stasio to był mistrz. On już nie żyje. Taki prawdziwy mistrz. Umiał to zrobić rzeczywiście.
Klął przy tym straszliwie, bo to, bo to no nie lubi, jak się do czegoś zmusza. Musiałem mu tam załatwić kuter, lód i tak dalej. Potem jeździliśmy z Marcinem Lorkiem, a potem zacząłem jeździć po Europie i szukać takich idealnych rzeczywiście parówek, idealnych serdelków. Najlepsze znalazłem na Ukrainie. Tam też znalazłem najgorsze parówki na świecie, ale w jednym miejscu najlepsze to było w górach, tuż przy granicy rumuńskiej. Była taka mała masarnia prowadzona jakimś cudem sto trzydzieści lat przez Czechów, którzy tam kiedyś tam osiedlili się jeszcze za czasów Galicji. A potem były Węgry i Debreczynki, potem były parki na Słowacji, parówki w Czechach, potem była cała masa frankfurterek właśnie w bardzo różnych miejscach. Potem poznałem Dreschlera, który robi genialne parówki w Borach Tucholskich. Potem zaczęli robić serdelki również warszawscy rzeźnicy i podwarszawscy z powrotem. A teraz w Poznaniu na przykład nie wyobrażam sobie, żeby w sobotę nie pójść sobie na Przełajową. Tam jest ten zielony targ, który przeniósł z Bernardyńskiej i tam mam przynajmniej trzy punkty, w których robią całkiem niezłe serdelki. I zachęcam do tego, żeby sobie pójść, kupić nawet po jednym z każdego z tych punktów, ugotować rano na śniadanie i spróbować zrobić sobie taką degustację porównawczą, bo parówka parówce nierówna. Jeden lubi w niej to, drugi lubi tamto. Ja lubię parówki miękkie, trzaskające, z wyciekającym rosołem. Lubię ugotować je prawie do tego momentu, kiedy ta błonka czy kiszka, jeżeli są porządne, są robione w kiszce, prawie pęknie. No, nie każdy tego lubi. Są ludzie, którzy lubią takie bardziej właśnie zbite, czyli jest tam więcej szynki. Ja lubię wtedy, kiedy jest więcej kleistego, miękkiego, właśnie wszystkiego. Lubię też parówki, no kilka dni temu jadłem parówki z dzika, bardzo przyzwoite, właśnie pod Warszawą. Robione prawdopodobnie tylko dla dwóch osób, dla tego masaża i dla jednego takiego klienta, który kupuje, świetny zresztą mistrz nalewkarski. Pan Golwiak z kolei pod Siedlcami w Krzesku Królowej Niwie robi świetne parówki z sarny, ale też parę lat temu zaczął coś do nich dodawać i już nie są takie. Także to jest cały czas, cały czas proces, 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 sprawdzamy, sprawdzamy, sprawdzamy. A w Poznaniu mamy to do siebie, że naprawdę każdy, nawet niepozornie wyglądający sklepik mięsny może mieć całkiem dobry serdelek. I choćby dlatego czasem warto tu troszeczkę pomieszkać. Dziękuję.